Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał. A oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czcigodni bracia w kapłańskim posługiwaniu, drogie siostry zakonne, siostry i bracia w Chrystusie, czciciele świętego Andrzeja Apostoła. Kończymy dzisiaj tą liturgią w tej wspólnocie parafialnej i w tej wspólnocie rektoralnej rok liturgiczny. Dobiega on końca w dniu poświęconym właśnie świętemu Andrzejowi. Stąd dzisiejszy dzień określany mianem Andrzejki. W dzisiejszym dniu może niewielu z nas, ale wielu innych świętować jeszcze będzie. Czeka ich czas radości, zabawy. Dla wielu kojarzy się niestety ten czas także z gusłami, wylewaniem wosku, wróżbami. Niestety w tradycji ludowej chrześcijańskie zwyczaje zostały pomieszane z naleciałościami pogańskimi. Andrzejki, oby dla wszystkich były takie jak trzeba.
Obyśmy wykazali się przede wszystkim taką ciekawością Boga, jak patron dnia dzisiejszego święty Andrzej. Nasze serca są gotowe na Jezusowe wezwanie. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Trzeba pytać się, czy takie są nasze serca, bo temu wezwaniu posłuszny okazał się święty Andrzej. Ewangelia przed chwilą wysłuchana pokazuje nam początek zwykłego dnia. Rybacy pracujący przy połowie, ludzie na brzegu jeziora. Zwykła szara rzeczywistość, proza życia, proza dnia codziennego. I właśnie w tę codzienność wchodzi Jezus, który mówi do łowiących: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami serc ludzkich. Drogie siostry i bracia, te słowa wypowiedział Chrystus do braci Szymona, zwanego Piotrem, i Andrzeja, a potem do kolejnych dwóch. Jezus przywołuje ludzi zajętych, zmagających się z troską o życie swoje i innych. To, czego od nich wymaga, to oderwania się od tego, co do tej pory stanowiło treść ich życia. Na słowa Jezusa w postawie Piotra i Andrzeja uwidacznia się niezwykła wręcz umiejętność. Umiejętność podejmowania szybkiej i prawidłowej decyzji. Mówi ewangelista, bo oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. W ich decyzji nie ma ociągania się czy liczenia zysków i strat. To poryw serca, natchnienie ducha, przeczucie, że taka decyzja jedyna jest i prawidłowa. Pójść za Jezusem to chodzić za Nim, słuchać Go, być Jego uczniem i świadkiem. To w końcu pragnąć tego, czego On pragnął. Nie dążcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Od tamtego czasu, kochani, nic się nie zmieniło. To ewangeliczne powołanie powinno nam uświadomić, że Jezus idzie przede mną, a ja za Nim.
To jest wolność i miłość. Miłość i wolność. Bóg miłością kierowany powołuje, a ja wolny jestem, gdy pozwalam Bogu w moim życiu wybierać to, co się Jemu podoba. Pozwalam się prowadzić temu, komu zaufałem. To dlatego Jezus, mówiąc do pierwszych apostołów, mówi także i do nas. Będziecie rybakami serc ludzkich. Będziecie pokazywać innym drogę, którą sami kroczycie. Będziecie prowadzić innych do spotkania z Jezusem. Bóg tak skonstruował ten świat, że Boga możemy poznać za pośrednictwem innych ludzi, spotkać w drugim człowieku. A w dzisiejszym świecie zanika niestety ten bezpośredni kontakt między ludźmi. Rozmawiamy, ale za pośrednictwem telefonu, maila czy es em es-a. Czasem całe godziny pochłania nam Facebook czy inne społecznościowe portale. Dzisiaj już nie ma konieczności opuszczania zacisza domu, by spotkać się z innymi ludźmi. Nowe technologie z pewnością zwiększają komfort naszego życia, ale czy umożliwiają nam przeżycie doświadczenia podobnego do tego, które stało się udziałem Andrzeja i jego brata Szymona Piotra? To dzięki, kochani, osobistemu spotkaniu Jezus wy-, wyrwał ich z dotychczasowego życia. Wywarł na nich takie wrażenie, że natychmiast zostawili wszystko, by Mu towarzyszyć. To osobiste spotkanie twarzą w twarz stanowi istotę ewangelizacji. Błogosławiony Jan Paweł drugi mówił, że ewangelizacja nie jest jedynie kwestią przekazywania doktryny, lecz raczej prowadzeniem do osobistego i głębokiego spotkania ze Zbawicielem. Kochani, nie wystarczy mieć nadzieję, że otaczający nas ludzie otrzymają wystarczającą ilość informacji o Chrystusie, żeby stać się Jego uczniami. Trzeba czegoś więcej, trzeba świadectwa życia. I my wszyscy jesteśmy do tego zobligowani. My wszyscy, uważający się za wierzących, musimy głosić swoim życiem sprawę Jezusa z Nazaretu, być Jego świadkami we współczesnym świecie.
A świadek to człowiek, który w swoim życiu mówi o tym, czego doznał, czego doświadczył. To człowiek, który przeżył pewną rzeczywistość. Ona wywarła na nim określone wrażenie, była źródłem radości bądź smutku, zmieniła kształt jego życia. Teraz świadek nie może żyć inaczej, jak tylko dzieląc się tym z innymi. Apostołowie przed Sanhedrynem mówią, nie możemy nie mówić tego, cośmy słyszeli, na cośmy patrzyli, czego dotykały nasze ręce. Takich świadków potrzeba dzisiaj Jezusowi Chrystusowi. Takim świadkiem może być jedynie ten, kto autentycznie uwierzył w Chrystusa, kto przylgnął do Niego i z Nim chce iść przez życie. Pogłębianiu wiary służył właśnie niespełna tydzień temu zakończony rok wiary. Jego celem było pogłębianie naszej wiary w jednego Boga, który jest miłością. Ojca, który w pełni czasów posłał swego Syna dla naszego zbawienia. Jezusa Chrystusa, który w tajemnicy swej śmierci i zmartwychwstania odkupił świat. Ducha Świętego, który prowadzi Kościół przez wieki w oczekiwaniu na chwalebny powrót Jezusa Chrystusa. Kochani, przez cały miniony rok byliśmy wzywani, by na nowo uwierzyć w Boga, by na nowo uwierzyć w Jezusa Chrystusa, by na nowo odkryć smak karmienia się Słowem Bożym i chlebem życia, danymi jako wsparcie tym, którzy są Jego uczniami. Do tego wzywał nas jeszcze papież Benedykt szesnasty u początku roku wiary. Dzisiaj, po jego zakończeniu, przychodzi czas refleksji. Czy wykorzystaliśmy ten czas na umocnienie naszej więzi z Bogiem? Czy staliśmy się bardziej prawdziwi, bardziej wiarygodni w naszym przylgnięciu do Chrystusa? Jeśli tak, to ten czas, rok łaski, nie został zmarnowany. Jeśli tak, to nasza wiara doznała umocnienia i wyznajemy ją z całą mocą. Wyznajemy, że Jezus zwyciężył świat, a dzięki umocnieniu naszej wiary mamy siłę do dalszego pogłębiania naszej więzi z Jezusem Chrystusem.
Taka postawa jest świadomym i zdeklarowanym świadectwem bycia uczniem i wyznawcą Boga, członkiem Jego Królestwa, członkiem Kościoła. Dziękujemy Bogu za ten czas łaski i prosimy, byśmy teraz potrafili owocnie wykorzystać w naszym codziennym życiu to, co zostało nam dane przez Boga jako dar i zadanie. Starajmy się swoim życiem dawać świadectwo zgodne z Ewangelią. Bo jak słyszymy w dzisiejszych czytaniach, wiara rodzi się ze słuchania. A tym, co słyszymy, są słowa Chrystusa. Dlatego po całej ziemi rozlega się głos tych, którzy i dzisiaj zwiastują dobrą nowinę, a sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, uczy Paweł apostoł, a wyznawanie jej ustami prowadzi do zbawienia. Patron dnia dzisiejszego, święty Andrzej Apostoł, daje nam wszystkim przykład życia nastawionego na słuchanie słów Bożych i świadczenie o Bogu. Kim był święty Andrzej? Jak słyszeliśmy w Ewangelii, był bratem świętego Piotra, synem Jony, urodzonym w Betsaidzie. Imię jego znaczy mężny. Był uczniem Jana Chrzciciela, a jednocześnie sam na własną rękę, można by powiedzieć, poszukiwał Mesjasza. Ma się wrażenie, że święty Andrzej należał do tych ludzi, którzy stosowali radę Chrystusa: szukajcie, a znajdziecie. Kiedy Jan Chrzciciel wskazał na Jezusa jako baranka Bożego, wraz z Janem Ewangelistą podążył za nim święty Andrzej. Jan Ewangelista tak o tym pisze. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza. Był też jednym z pierwszych święty Andrzej, których Jezus powołał do grona swoich najbliższych towarzyszy i uczniów. Stąd nazywany jest Protokleros, czyli ten pierwszy, który wszedł do grona uczniów.
Drogie siostry i bracia, Ewangelia wymienia świętego Andrzeja aż w siedmiu miejscach. Był on świadkiem cudów w Kanie Galilejskiej, był świadkiem cudownego rozmnożenia chleba, pośredniczył między mistrzem a poganami, natomiast mniej wiemy o jego działalności po zesłaniu Ducha Świętego. I chociaż nie był tak dynamiczny jak jego brat Piotr, był jednak człowiekiem odważnym, który spędził swoje życie na podróżach, głosząc dobrą nowinę o Chrystusie tym, którzy trwali w ciemnościach. Według tradycji miał on pracować w Poncie, Kapadocji, Bitynii, Achai, Macedonii, Tracji, Scytii. Według tradycji konstantynopolitańskiej był on pierwszym biskupem greckiej kolonii Bizancjum. Tam też Patres na Peloponezie został ukrzyżowany na krzyżu w kształcie litery X. Wisiał na nim głową w dół przez trzy dni. Do ostatniego tchnienia wzywał zgromadzonych wokół niego ludzi do nawrócenia i wierności Chrystusowi. Święty Andrzej uznawany jest za ojca Kościoła Wschodniego. Przez rosyjski Kościół Prawosławny wybrany został na patrona Rosji, jest też patronem Grecji. Święty Andrzej patronował też wielu korporacjom, zrzeszeniom, podróżnym, rybakom, rycerzom. Czego uczy nas ten święty? Uczy nas przede wszystkim, że na głos Boga należy odpowiadać natychmiast i bez zwłoki. Oto Piotr i Andrzej łowią ryby, są przy swoim codziennym zajęciu, zmagają się z życiem, tak jak każdy z nas, okazując troskę o swoich najbliższych. I Jezus powołuje właśnie tych ludzi zajętych, zapracowanych. Nie są oni bez pracy, nie są też ludźmi samotnymi, mają rodziny, czegoś się także na tej ziemi już dorobili, a Pan odrywa ich od tego wszystkiego. Odrywa od przy, przyzwyczajeń, działania, więzi. Jezus pragnie, by dla Niego oderwali się od tego, co dotychczas stanowiło treść ich życia. Jezus pragnie, by dla Niego zostawili to wszystko, co tak mocno łączyło ich z codziennością, sieć, łódź. I zostawili to, poszli za Jezusem, poszli jak Abraham, nie wiedząc dokąd idą, Idąc za Jezusem, nie jest ważne, dokąd idziemy, co robimy. Najważniejsze jest to, że działamy razem z Nim, że trwamy przy Nim, że pracujemy dla Jego chwały. To jest właśnie wymiar naszego ludzkiego powołania. Kochani, wołanie Jezusa znad Jeziora Galilejskiego, pójdź za mną, przez sztafetę pokoleń dociera do kolejnych serc. Co mu dziś odpowiemy? Są możliwe zawsze dwie odpowiedzi. Poczekaj, może jutro, albo rzucić się dla Niego w wir realizacji powołania, którym On obdarza, zostawiając wszystko, co dotychczas miało dla nas wartość. I niekoniecznie chodzi tutaj o pójście za Nim w powołaniu kapłańskim czy zakonnym, ale o pójście szlakiem wyznaczonym przez Niego, układając sobie życie w oparciu o wartości, które On przyniósł światu. Pójście za Chrystusem to pójście często pod prąd w relacji do proponowanych dzisiaj przez media stylów życia łatwego, wygodnego, przyjemnego, ale bez żadnych zasad i wartości. Zobacz, co często proponuje świat. Pójść za Chrystusem i to bez ociągania się znaczy niejednokrotnie narazić się na wyszydzenie przez innych, tak zwanych nowoczesnych ludzi, promujących życie poza Bogiem, poza rodziną, według osobistych, często nieuporządkowanych pragnień. Pójście za Chrystusem to narażenie się na uszczypliwości, uwagi, a może odrzucenie. Trzeba nas, nam dzisiaj pytać się, czy jesteśmy na to gotowi dla Chrystusa. Czy Go spotkaliśmy i zauroczyliśmy się Jego osobą na tyle, by jak apostołowie, jak święty Andrzej, zostawić wszystko i pójść za Nim. Apostołowie pokazują nam dzisiaj, jak mamy zaufać Jezusowi. Oni zaufali mistrzowi i nauczycielowi, wszak obiecał im, że będą rybakami ludzkich serc. A przecież łowienie ludzkich dusz to niewiadoma i wielka Boża tajemnica. Oni jednak poszli za Jezusem. Cóż to znaczy pójść za Jezusem? Dla nas dzisiaj. Pójść za Jezusem to wypełniać Bożą wolę w naszym życiu.
To słuchać głosu Mistrza i żyć zgodnie z Jego nauką. To doświadczać obecności Boga w swoim życiu i dzielić się tą obecnością z innymi ludźmi, z braćmi. Takimi apostołami Chrystusa bądźmy wszyscy we współczesnym świecie. Amen.